Siemano, wszystkiego najlepszego.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Wszystkiego najlepszego.
Będę rysować, dziękuję bardzo.
Gdzie to?
Do lodóweczki, no.
Musisz to do gospodarza, wiesz? Nie wiem, czy gospodarz czy to do naszej wejdzie, wiesz?
Torcik?
Kurwa, chłopie, to.
A to po wygranym, bo jak tak, to nie jemy.
Aż. To wiesz co? Wiesz co, to do pani Usi na górę. Do pani, ale to do pani Usi na górę, ty, Oski.
Najlepszego, wszystkiego najlepszego. No.
Trzeba by to Tort, zobacz jaki tort.
Do pani Usi, no.
Kurwa, aż tam, cały. Góra jest moja. Mi nie nagrywaj, bo mnie później nagrywasz i są jaja, kurwa.
Witamy najlepszą załogę.
Klasą.
Dzień dobry, witamy.
Witamy. Siemano. Siemano.
Przyjechaliśmy po 3 punkty.
Jak tam, Kamil?
Zobaczymy, no.
Samopoczucie.
Podbudowani ostatnim tygodniem zwycięstwem z Turzą, także mam nadzieję, że dzisiaj przedłużymy naszą passę zwycięską.
No, dzisiaj pogoda dopisuje, można realizować wszystko.
Jak to było w zapowiedzi, pogoda idealna do zdobycia Karkonoszy, więc oby tak było.
Dokładnie. Rozkładajcie się tam.
Powodzonka.
Powodzonka. Cześć i czołem. Siema. Siema.
Ty, no patrz! No nie, no to jest kara, jak... Ale patrz, już to nie buty, a na skarpetki nie patrz.
Kurwa, nic, no nie no. Ale no to iść w tych butach na odprawę, chociaż a nie kurwa z piętaszkiem.
Dobra, z 18 zarobi, to sobie kupi.
Aha, no tak, jeszcze urodziny dzisiaj masz, kurwa.
18 do pieniążków będzie.
Nie no. Cześć. Maciek!
Witam, witam, witam.
Jazda! Nas nic dzisiaj więcej nie interesuje. Chcemy tylko tego, żeby wejść do tej szatni i się kurwa Pobawić, poświętować. Także życzę wam, panowie, dobrego meczu, powodzenia.
Jak tam, Szymon? Co powiesz o dzisiejszym rywalu?
Szukasz kontentu, co? <laughs> Szukasz kontentu.
No, trzeba się coś popytać.
No dobrze, dobrze. Nie, cieszę się na ten mecz. Myślę, że będzie fajne spotkanie. Tam też w Karkonoszach, to znaczy w Jeleniej Górze było bardzo dobre spotkanie. Wyrównane dosyć, no wyrównane dosyć takie.
1-1, nie?
Ale myślę, że dzisiaj przechylimy szalę na naszą korzyść i 3 punkty zostaną w końcu na Podlesiu, tak jak było na odprawie, tak chcemy, żeby one tu zostały i żebyśmy się pieli w górę tabeli cały czas.
Będą 3 punkty. Powodzonka, po 3 punkty.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Ja mam rozpisane 1-0.
1-0 dla nas? Kto strzeli? Kto strzeli? Może Tomanek z głowy, jak wczoraj oglądałeś go Całkowice?
Nie, ktoś, kto jeszcze nie strzelił. Ktoś, kto jeszcze nie strzelił w tym sezonie. Winiar na przykład.
Myślę, że z 80% składu jeszcze w tym sezonie nie strzeliło.
Albo Stachoń.
No to jest łatwy wybór, bo dużo nie strzeliło.
Nie, nie, nie przesadzajmy. Kto nie strzelił? Tak na szybko.
W tym sezonie kto nie strzelił?
Kopec strzelił.
Kopec strzelił, tak.
Wacek chyba też strzelił.
Nie wiem, czy Wacek strzelił.
Winiar chyba nie strzelił.
Winiar myślę, że nie.
Winiar w barażach strzelił z wolnego.
Jakie warunki postawiły Karkonosze u siebie?
Kurczę, ja wiem.
Ciężko było.
Mieliśmy lekką przewagę, uważam.
Tak?
No. Wpadła taka brameczka na 1-0. Poślizgnąłem się pod ręką, kurde, szło wybić. No.
Ja co na 1-1, tak?
Ja co na 1-1, no. Jeszcze mieliśmy nawet sytuację, bo dzisiaj sobie odświeżyłem ten skrócik.
Jak tam, Alan?
Bardzo dobrze.
Kolega? Przeciwnym?
Kolega z Tarnowskich Gór.
Razem graliście?
Tak, tak jest, na bramce. Bramkarz. Dzisiaj muszę mu pokazać, nie?
<laughs> Dzisiaj musisz strzelić mu.
No, fajnie by było.
Powodzenia.
Dzięki, dzięki.
Jak tam Novo przed meczem?
Dobrze, dobrze. Nastawienie dobre, pozytywne, mocne. Ochraniacze sobie wziąłem. Polecam serdecznie wkładki, najlepsze. Najlepsze na ochraniacze, naprawdę.
Powodzonka.
Danke, danke.
Kurwa, mecz ligowy jest. Dobrze, że włosy zrobił.
Święto, święto. Kogo to?
Święto, co?
Twoje?
Daj rebus, kurwa.
Gdzie moje?
Daj rebus w filmie.
Gościu, ja mam wypastowane.
Rebus.
Czyje buty?
Czyje buty?
O, Przemo, bo szyderę z ciebie mają, czemu masz tak czyste buty przed meczem?
No. Czyste buty? A, no to jest właśnie to, że ludzie zwracają uwagę na takie detale, a nie wierzę w takie rzeczy, że takie detale...
Liczy się technika, a nie sprzęt.
Nie, że takie detale mają coś wspólnego z performancem w meczu. Nie wierzę w to.
Chłopaki gadali, że następny mecz takie buty i masz karę stówę.
Ja powiedziałem już, niektórzy tu czyścili buty i potem wyglądali kurwa gorzej ode mnie. Jadą.
Jadą, jadą.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jestem ofiarą.
<laughs>
Dawaj, dawaj. Vamos, panie.
Ja wychodziłem ostatnio 24.
Patrz, kurwa,
24, no to która jest godzina?
Już ci powiem.
25 będzie, założymy się.
25.
I co?
No dobra, no to co?
No to przeprosiny, przeprosiny.
O której masz być?
25!
Jak nastawienie przed meczem?
Moje?
Twoje, twoje.
Dzisiaj dobrze czuję, że będzie dobrze, no.
Że będą 3 punkty?
Tak, tak. Przed Górnikiem miałem właśnie takie jakieś obawy wewnętrzne, a dzisiaj jakoś tak czuję, że będzie dobrze.
Dzisiaj spokój mentalny.
Oczywiście to są tylko moje przewidywania, nie? To samo mogę, ale po prostu jakiś taki
Oby się tak spełniło, nie?
vibe. No dobrze trenowaliśmy ostatnie 3 tygodnie, nawet przed tym meczem z Górnikiem dobrze trenowaliśmy. Dużo taka fajna intensywność, zaangażowanie było. Jakoś tak się te treningi fajnie zazębiały. Myślę, że to będzie teraz oddawać, nie? Taką mam nadzieję.
Więc chłopcy przygotowani w 100% i oby 3 punkty.
Tak jest.
Graj!
Tak.
Panowie, jak oni się cofną, to podstawą, żeby coś ugrać, jest ruch bez piłki. Ruch bez piłki, cały czas, bo jak będziemy stali, to chuj z tego będzie. Nie masz piłki, cały czas się ruszasz, robisz młyn tam. Zbędnego pierdolenia. Nie pękamy na robocie, jedziemy z ogniem, dawaj, dawaj! Kto wygra mecz? Podlesie!
Jesteśmy zawsze tam, gdzie Podlesianka gra! A Podlesie gol! Tylko trzy punkty! Podlesie tylko trzy punkty!
Łukasz Grzeszczyk, 3 asysty na jego koncie. Tyle samo ma Jacek Jarnot i Mateusz Wacławski. A teraz już rusza Podlesianka Katowice, jest Grosi, jest strzał, jest gol! Ależ się zabawił, ależ trafi tutaj Denis Matyśkiewicz!
Denis Matuszkiewicz! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Maciej Dudek, sędzia główny dzisiejszego spotkania, zakończył pierwszą połowę.
Wystrzegać się głupiego i nonszalanckiego grania. Dobra? Cały czas się napędzać, nakręcać. Wasze uwagi bardzo cenne, my idziemy. Działajcie sobie panowie, kurwa, za chwilę wychodzimy, walczymy.
Podlesie!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Michał Wespalek.
Bardzo ofensywnie. Zarówno. Dośrodkowanie pole karne, jest strzał, jest gol! Kopeć, on tutaj trafia na 2-0 dla gospodarzy. Ale że teraz urwał się tutaj Lubaski. Lubaski! Lubaski! Czy nie było tutaj faul? Tak, jest faul, jest czerwona kartka. Spore kłopoty Karkonoszy Jelenia Góra.
Grający dotąd z numerem 7 kapitan naszej drużyny Bartosz Nowotnik, z numerem 11 Alan Lubaski.
Liga! Brawo, brawo! Dobrze!
Faul.
Drużyny Denis Matyśkiewicz i Sebastian Kopeć.
Brawo, Denis, jak tam po meczu? Lepszego scenariuszu chyba nie mogłeś napisać.
Pierwsza bramka w minucie 34, druga w minucie 53.
No to musiało się udać, no to był taki dzień. Dzięki.
Dziękujemy Państwu za obecność na naszym stadionie.
Kto wygrał mecz? Podlesie! Kto? Podlesie! Kto? Podlesie!
Jak Sebuś, tak jak powiedziałeś, brameczka.
No dobrze, no najważniejsze, że wygraliśmy na 0 z tyłu, to jest najważniejsze.
Drugi mecz, drugi gol. Oby maszyna się nie zatrzymała, jak to mówili.
To się nie... Obyśmy wygrywali, to jest najważniejsze.
Jak tam po meczu? Trochę ciężkie warunki stawili.
Dobrze, dobra. No, oczywiście dobra drużyna, ale wywiązaliśmy się ze swoich obowiązków, robota zrobiona. Mamy 3 punkty, nic tylko się cieszyć i tak dalej po prostu.
Teraz Wrocław w niedzielę.
No, na pewno to będzie bardzo ciężki mecz, ale w każdym meczu chcemy wygrywać.
I nie boimy się nikogo.
Oczywiście.
Powodzenia.
Walczymy o 3 punkty.
Jeszcze raz panowie, duże gratulacje, dawaj.
Tak, jazda tam, panowie.
Wszystkie cele zrealizowane.
Dawaj,
<laughs>